Witajcie. Pamiętacie taki fajny odcinek konkursowy na kanale Retrownia z okazji 100 subów? Mikołaj zorganizował fajny konkurs na swojej stronie tutaj sklepu, gdzie każdy mógł wystawić swoją pracę konkursową związaną ze świętami, jak i retro. No, dzięki waszym głosom udało mi się zająć pierwsze miejsce. Już wam pokażę. No to mój filmik jest też dodany tutaj. Także dzięki waszym głosom zdobyłem pierwsze miejsce. Oczywiście tutaj wszystkie prace były fajne. Tutaj Kacper, mój kolega, narysował kredkami i mazakami Linka w świątecznym stroju, takiego Mikołaja. No bardzo fajna praca. Tutaj też kolega fajnie tutaj zrobił. Mariana przerobił na Mikołaja, no świetnie, kurczę, no konkurs był bardzo, jak widzicie, bardzo zacięty, rywalizacja była do samego końca, trzymała w napięciu. No fajnie udało mi się wygrać, także zająć pierwsze miejsce. Nagroda już jest u mnie dość długo. Niestety nie miałem czasu zrobić tego filmiku, także dzisiaj się dopiero za niego wziąłem. Więc zaraz wam pokażę, co udało mi się wygrać. Także już tutaj przechodzę do unboxingu. To jest. Świetnie, zobaczcie. Mega Man, no w Japonii Rockman.
Akurat tego nie mam w kolekcji, także bardzo się cieszę, że udało mi się wygrać nagrodę na kanale Retrownia, na którą Was zapraszam oczywiście. No i zapraszam Was do sklepu Retrownia. Chciałem bardzo podziękować za każdy oddany na mnie głos. Było to bardzo miłe. Dzięki Waszym głosom mogłem wygrać tą nagrodę i z niej się cieszyć. Bardzo dziękuję i serdecznie pozdrawiam.